Księże biskupie, dowódca jedenastej Konnej Pielgrzymki na Jasną Górę, ksiądz wachmistrz Andrzej Dmochowski melduje pluton gotowy do apelu.
Dziękuję bardzo. Możecie rozpocząć program. Dziękuję.
To prosimy tutaj.
Księże wachmistrzu, dowódca Ochotniczego Szwadronu Kawalerii w Zarębach Kościelnych, Ułan Wyszomirski melduje szwadron na apelu wieczornym. Stan szwadronu czterdziestu czterech, obecni wszyscy. Baczność! Na prawo! Chodź! Prezentuj broń!
Prezentuj broń!
Sygnaliści! Marsza dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich! Grać!
Ułani, ekscelencjo, bracia w kapłaństwie i drogie rodziny. Mogę też powiedzieć, kochani diecezjanie. Do corocznego apelu, który zwykle kończy tę część pielgrzymki ułanów, dochodzą dzisiaj dwie szczególne uroczystości. Pierwszą to jest obecność księdza arcybiskupa z Kamerunu. To się nie zdarza, żeby apel był w obsadzie międzynarodowej i to nawet międzykontynentalnej. Więc ksiądz arcybiskup odwiedził również Łomżę i to nie tylko biskupa, ale też zwizytował nasze gospodarstwa. Wczoraj był na terenie Sokół, żeby się zorientować, jak Polacy prowadzą kulturę rolną.
Il a aussi visité le territoire comment les Polonais travaillent dans les agricultures.
I jestem przekonany, że ksiądz biskup jakieś dwa słowa na temat swoich obserwacji powie.
Je suis sûr qu'il va dire qu'est-ce qu'il a vu,
To, co tam w domu biskupim, to mało ciekawe, ale, ale co widział na gospodarstwie, to na pewno nas zaciekawi.
euh, qu'est-ce que dans la maison l'évêque, mais qu'est-ce qu'il a vu dans
Za chwilę go poprosimy do, do głosu, o głos, ale chciałbym na pamiątkę tu z tego spotkania wręczyć księdzu arcybiskupowi taką szczególną, szczególną, szczególny znak łączności.
on va demander qu'est-ce qu'il on un souvenir, le souvenir pour vous un souvenir, un souvenir
To jest krzyż biskupi,
de la croix pectorale de l'évêque,
krzyż biskupi, Kardynała Martini, kardynała z Mediolanu.
C'est cardinal Martini.
Dlaczego wybrałem ten krzyż?
Pourquoi il a choisi?
Otrzymałem od niego ten krzyż od kardynała i tak zastanawiałem się, jak go spożytkować.
Il a reçu ce Il ne savait pas comment on peut.
Otóż ksiądz arcybiskup jest z tego samego zakonu, jest jezuitą, tak jak kardynał Martini, z tym, że kardynał Martini jest już na emeryturze, jest wiekowym panem, a ksiądz arcybiskup zaczyna swoją służbę i jako metropolita, i jako przewodniczący episkopatu.
Vous êtes, vous êtes jésuite comme, comme le cardinal Martini, il est déjà en retraite. Vous êtes au début de comme métropolite, comme le président.
Bardzo się cieszę, że ten krzyż, który otrzymałem od jezuity, przekazuję w ręce jezuity.
Il est très content. Il est, il est très content que cette croix déjà que
I druga
La deuxième chose,
jeszcze szczególna okoliczność.
l'occasion spéciale.
Otóż mam zaszczyt przeczytać tekst, który sam podpisałem.
Je suis très content.
Przewielebny księże proboszczu. A zaraz się okaże, cóż to za proboszcz.
Il a dit
Ale muszę mieć okulary, panie Wiesiu, nie da rady. Dla większej chwały Boga Wszechmogącego i duchowego dobra łomżyńskiego, po wysłuchaniu zdania kapituły w myśl kanonu pięćset dziewięć Kodeksu Prawa Kanonicznego nadaję księdzu proboszczowi godność kanonika łomżyńskiej kapituły katedralnej.
l'honneur de Dieu et spirituel du diocèse canon cinq cent neuf chanoine
Osobę księdza kanonika, jego posługę kapłańską polecam Najświętszemu Sercu Jezusa i czułej opiece Matki Pięknej Miłości. List jest i dekret zaadresowany przewielebny ksiądz kanonik, magister Andrzej Dmochowski, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, Zaręby Kościelne. Bardzo się cieszę. A ojca doktora proszę, ażeby ten dekret przeczytał jutro na sali rycerskiej, na sali rycerskiej wobec tych, którzy dzisiaj nie biorą udziału.
Rozkaz wykonał, Bóg zapłać. Jak Jasna Góra jasną górą.
Dziękuję.
To, co przeżyliśmy dzisiaj, żeby ordynariusz na naszych oczach w ten sposób oznaczał swego kapłana kanonią katedralną.
Que Monseigneur a donné le chanoine pour son
Jesteśmy ogromnie wdzięczni Jego Ekscelencji. Nasza orkiestra jasnogórska przygotowała specjalny hymn, by jutro w sali rycerskiej odegrać na cześć takiego biskupa, który kocha swoich kapłanów, kocha diecezję, który dumny jest ze swojej kawalerii, bo to jest jedyna w Rzeczypospolitej pielgrzymka.
sera spécial hymne pour euh, euh, Monseigneur remercier pour que Monseigneur a, aide les gens qui travaillent pour ce pèlerinage unique.
Jesteście jedyni, świat się wami interesuje, a wasz biskup jest w czołówce tych biskupów, którzy bronią Chrystusa i sprawy kultury chrześcijańskiej w Rzeczypospolitej.
Votre l'évêque qui aime il défend la culture chrétienne.
Jesteśmy dumni, że każdego roku, kiedy wy przyjeżdżacie, biskup jest z wami.
Chaque année,
Bo tam, gdzie jest biskup, tam jest Kościół. Jesteście tą wybraną cząstką Kościoła. Wasze wojowanie jest inne. Już nie z szatanem, nie z, z władzami takimi czy innymi nieprzyjaciółmi, ale walka o Polskę. Nie ma dzisiaj w Rzeczypospolitej ludzi przegranych. Sztandar do góry trzeba nosić. Z Bogurodzicą Dziewicą. Ona zawsze odnosi zwycięstwo. Ona bez zbroi i oręża zawsze zwycięża. My jesteśmy jej rycerzami. Dziesięć lat pięknej współpracy kapłanów archidiecezji łomżyńskiej doprowadziło do tego jubileuszu dzisiejszego, kiedy biskup diecezjalny odznacza kanonią swojego kapłana. Zazdroszczą mu inni biskupi. Oby takich biskupów było więcej, więcej.
Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona.
Maryjo, Królowo Polski,
Baczność. Prezentuj broń. Szable. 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 Chroń.